Cześć, witajcie, Bartek z tej strony. To jest kolejny dzień, kolejna partia. Zaczynamy sobie na 10 plus 5. Oczywiście szukamy przeciwnika. Nie, nie kliknąłem. Zobaczymy. Znalazł dosyć szybko gracza z Czeskiej Republiki, jak to nam tutaj mu pisze, czyli z Czech po prostu. Dla nas gramy sobie na chłopaka z Czech. Spoko, gramy Caro-Kanna, powiedziałbym klasycznie, tego się nie boimy. Tutaj to mogę tak zagrać po prostu, mogę zagrać tak. Różne tutaj są możliwości. Mogę zagrać tak, tylko... A, ostatnio miałem taką pozycję. Mogę zagrać tu, tylko wydaje mi się, że to nie było dobre. Po tym jest to oczywiście, więc tutaj nic nie powinno się dziać. Czy ja chcę grać tutaj gońcem? Wątpię, że chcę grać tutaj gońcem. Wolałbym na przykład zagrać hetmanem tutaj. I zagrozić przy okazji, że bije. Hetman, cyk, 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 bije. Tylko no to nie ma sensu, nie? A jak zagram hetmanem tutaj, to po biciu, biciu wisi mu, więc musi odejść. Albo tu, albo tu. Albo A4, albo D3, jeżeli dobrze rozumiem. No tutaj nie może, bo dostaje bicie. No musi zbić teraz, bo wisi mu i tu, i tu. Chyba że odejdzie. No nie może odejść tak, żeby pobronić. Ani tą figurą nie odejdzie w taki sposób, żeby pobronić gońca, ani gońcem nie odejdzie w taki sposób, żeby pobronić. Więc bicie jedno na pewno nastąpi. Pytanie tylko, czym nasz sąsiad będzie chciał zbić. Mogę mówić sąsiad, myślę, że nikogo nie obrazi. Łyka sobie oczywiście wezmę. Teraz mu nic nie wisi. Teraz mu nic nie wisi, a nawet wisi mi, można by było powiedzieć, tylko że ja teraz sobie zagram taki ruch i się niczego nie boję. Zagram sobie taki ruch i niczego się nie boję. Jeżeli on będzie chciał go przypiąć, to spoko. A prawdopodobnie pójdzie tutaj D4 i goniec, żeby zagrać właśnie to, tylko że po tym to ja po prostu zbiję pionkiem i tyle z tego będzie. Prawdopodobnie jeszcze po tym mogę zagrać gońcem, przez co wisi mu hetman, więc musi go ruszyć. Więc nie mogę zagrać gońcem, bo tracę tego gońca. My bad. Zagrał tutaj. Aha, będziesz chciał w ten sposób iść. Nie wiem, za czym to idzie do końca, ale chciałbym wyrzucić gońca, ale nie bardzo mogę. Mogę wyrzucić gońca tutaj i przeszkodzić mu w krótkiej roszadzie. W sumie to nie jest głupi pomysł. Zagrałbym w ten sposób. No, może najpierw zagram tak, żeby otworzyć tego gońca.
Zagram tutaj, bo on teraz tak długiej roszady pewnie robić nie będzie chciał, a krótką będzie miał problem przez to, nie? Oczywiście wystarczy, że zagra w sumie D3 zamiast D4. I D3 będzie dosyć logiczne, tylko wtedy ma dziury po czarnych polach, a my dalej mamy czarnego Polaka, więc jak zagrasz D3, to dla mnie to jest spoko. Ja mam więcej przestrzeni też zgrabione, więc dla mnie to jest ok, a zawsze po tym mogę dać jakiegoś szacha, niewygodnego prawdopodobnie. Może jeszcze nie teraz, ale za jakiś czas chyba. Gramy 10 plus 5, tak? Tak, gramy 10 plus 5. On się tutaj próbuje wbić, a co po tym? Aha, on tutaj próbuje mi dać szacha. No a co po tym? Szacha, no to byłby mat oczywiście, a co po tym? Po prostu odejście hetmanem, prawdopodobnie na to samo pole, na którym był przed chwilą. No bo tutaj nie odejdzie, tutaj nie odejdzie, tu nie odejdzie, tu nie odejdzie, tu nie zbije. Ma to, no tak możesz, ale to ja wtedy tak robię, nie? Ja gram tak, tylko że on ma to zawsze. Co po tym? I po tym. Roszada. Czekaj, to. Jeżeli roszada, to on ma takiego w ogóle taki ruch. Nie, nie ma, bo tutaj stoi to. Tylko wtedy mi leci tutaj. Więc chyba bezpieczniej by było zagrać tutaj i przy okazji tutaj trzymać presję. No, bo wtedy nie wisi. Figura jest broniona, więc po roszadzie tutaj nie wisi goniec, nie? Bo jakbym zagrał tu i zrobił roszadę w następnym ruchu, to on ma taki ruch. I oczywiście ja to mogę zbić, ale on mi się wtedy hetmanem tutaj wbija. I <clears throat> ja muszę na to reagować już. A w sumie goniec sam wystarczy, no ale wolałbym nie grać tym gońcem. To w sumie nawet w ten sposób bym mógł zagrać, wieżą na D i po problemie, więc to też byłoby pewnie ok. Ale ja mam tutaj presję na jego królu. On nie może zrobić roszady aktualnie, chyba że zagra na przykład D3. Zagrał w ten sposób, czyli długiej roszady nie będzie robił. A, on chce się wbić tutaj po prostu. On się chce wbić tutaj, to ja po prostu zagram tak wtedy, nie? Nie muszę teraz jeszcze na to reagować. A czy mogę zagrać tak? No nie mogę, bo dostanę tu. Roszadę zagram. Roszada jest dobrą sprawą. On zagra tu. Ja mogę wtedy to, bo on po tym ja biję. Jeśli on bije hetmana, to ja odbijam. Tak, no to wiem. Jeżeli on te widły, to ja biję hetmana. On bije hetmana. Sorry. Ja mogę zbić tutaj i wisi mu tu.
No nawet w ten sposób zagrałeś, ale to dla mnie to jest mega spoko. Mogę zagrać tutaj, żeby na słabościach, mogę zagrać tutaj, żeby... Zagram tutaj. On jest bardzo osłabiony, jego król. Mamy otwartą pozycję i posiadam obrońcę, więc dla mnie to jest mega dobrze. Tylko że po tym ma ten ruch i ja nie mogę bić. Więc najpierw zagrałbym hetmanem na A5 i potem to. Bicie, bicie i tu po tym mam to. I po odejściu mam to. I on wchodzi tu. A ja biję z szachem odsuniętym. On musi się zasłonić. Ja nie mogę bić. Więc cienko. No, zagrałbym najpierw to A. A5. A5, jeśli pchnie, to tutaj. I tu mu wisi, więc on prawdopodobnie pchnie. Nie może pchnąć. <clears throat> Może zagrać gońca po prostu. I wtedy ma to bronione. Tylko że jak on zagra gońca, a ja zagram tu i on zagra to, to ja zbiję. Nawet w ten sposób zagrałeś. Chłop jest niesamowicie odważny ogólnie. Chłop jest niesamowicie odważny. Ja nawet mógłbym teraz zagrać tak prawdopodobnie. Bo po tym, po tym, po tym jest taki szach. No on może tutaj jeszcze. Dobra, ja po prostu zagram tu. Na zwykłego mata. On nie ma tutaj żadnego ciekawego ruchu, tylko musi odejść. Roszady nie może zrobić. Nawet bym nie chciał na jego miejscu roszady móc zrobić teraz. Z tym pionkiem wysuniętym na G4. Ma bardzo mocno piony wysunięte, nie? Nie ma zabezpieczonego króla, jego dwie lekkie figury nie grają. My mamy wszystkie lekkie figury i hetmana w grze, wieże połączone, roszada, król zabezpieczony. Więc ogólnie u nas wszystko gra i buczy, u niego niezbyt. Grożę matem w jednym. On, żeby obronić się przed matem w jeden, może tylko zagrać hetmanem tu lub tu. To są jedyne dwa ruchy, tak? Ja w tym momencie gram... Mogę zagrać nawet bicie, bicie, przyjść tutaj, bo to już mi nie grozi. Tylko czy ja chcę tego gońca tracić? A teraz to?
On gra tu. Najpierw zagram to i teraz najwyżej to. No tu nie wisi, no bo jest dwóch obrońców jakby, nie? Więc tu nie wisi. On tutaj nie ma ruchu zbytnio, znaczy no może mi zaatakować oczywiście, ale to mi nie będzie jakoś mocno przeszkadzać. Ja się zastanawiam nad tym, nad tym, nad biciem i jeżeli to, to bicie, bicie i tu. Wisi mu tu, wisi mu tu. Czyli ja mam gońca, dwa pionki, trzy, gońca, trzy pionki, za skoczka i gońca. Plus mu wisi to skoczek i wieża. I jeśli on obroni... Wow. Tu po prostu. No po prostu tu chyba. Tylko że po tym on zagra taki ruch. I ja mam uwięzionego hetmana. No nie mam uwięzionego hetmana, bo mogę zagrać tu jeszcze. A jakiś ruch, żeby jego hetmana tutaj zaatakować, no niezbyt mam. Nie chcę chyba grać tutaj. Tu, to, tu. To nie jest głupie wcale. Tu i to, po tym. Bo on zagra pewnie to teraz, bo co lepszego mógłby zagrać, nie? Co lepszego mógłby zagrać. Oczywiście musiało pójść podstawienie hetmana, niesamowite. Skąd ja to wziąłem w ogóle? Trzeba było się wycofać. Teraz jest lipa, no bo to już mamy przegraną pozycję definitywnie. No ja biję, on bije. Zaraz jakaś roszada pójdzie i jest po grze. Muszę to zbić prawdopodobnie. No ma hetmana przewagi, więc nie jest za kolorowo, oczywiście. A nawet nie wiem zbytnio co mam grać teraz. Otwieranie pozycji tutaj byłoby niby dobrym pomysłem, bo mam dwa gońce, ale tutaj to już jest po grze praktycznie. On zaraz się na słabościach osiądzie i będzie po sprawie. Spróbuję to jeszcze dograć oczywiście. W głupi sposób stracić hetmana to nie jest pierwszyzna tak zwana. Już nie raz się to zdarzyło. No czarny goniec jest tutaj mocno zamknięty u mnie.
Czarny goniec jest mocno zamknięty, nie mam nim zbytnio jak manewrować. Nie chcę grać tu, żeby nie mieć tego. Pytanie, czy tego bym nie chciał zagrać. Chciałbym to zagrać, ale najpierw wieża E i po tym może nawet tak. On dalej nie ma tej roszady. Nie wiem, czy chciałbym ją nawet robić. Co on by mógł zagrać? To by mógł zagrać, żeby po tym tutaj nie wisiało. Czy no... <clears throat> Zrobił rolkę w drugą stronę. Po tym to on wieżę po prostu dostawia i jest po grze, nie? Tu nic nie mam. To on nawet mógłby tak teraz święcić i by to wygrał, nie? Więc to, żeby nie miał tutaj żadnych wejść. Tylko to mi osłabi ten punkt i to mocno. On mi zaraz na tym siądzie. Tym. Wieża jedna, wieża druga. I tego punktu nie ma. Ja się wejdę na siódemkę sobie wieżą. Poczekam chwilę, jaki jest jego plan. Pamiętajmy, że on też zawsze może tego hetmana podstawić. Ja podstawiłem hetmana w 15 ruchów, więc on może podstawić hetmana. W ogóle najlepsze jest to, że ja nad tym ruchem myślałem. Ja nad tym ruchem myślałem 48 sekund i podstawiłem hetmana, a to nie jest tak, że ten skoczek jest jakoś daleko, nie? Ten skoczek jest bliziutko dosyć. A ja zapomniałem o jego istnieniu prawdopodobnie. No cóż. Zobaczymy, co on zagra dalej. Kupa czasu jeszcze przed nami, ale to nie jest takie proste. On musi to zrealizować. Nie ma przewagi hetmana. On mnie zaraz tutaj jakoś będzie chciał zajeżdżać. Już to widać zresztą. Ja się zdwajam i gram tutaj. Prawdopodobnie. On przechodzi do ofensywy. Prawdopodobnie jakieś H5 albo G5 pójdzie teraz. Ma króla słabego, ale to nie jest zbytnia różnica. Nie mam tutaj przełomu pionowego. To jest mój jedyny chyba przełom pionowy, który mogę teraz wykorzystać. Żeby mieć dwie. Tylko że co z tego, że ja ten przełom pionowy bym zrobił? Ja zrobię ten przełom pionowy i zbiję. On zbije, ja odbiję. I co? I on zagra wieżę. I co? Ja mam dwa gońce na gońca i hetmana, tak? I po prostu ja mam 7 pionów. On też ma 7 pionów. On będzie miał 6. Ja też będę miał 6. <laughs> Tak, tak. Bicie, bicie, bicie. Cyk, cyk, cyk. Ja mam dwa gońce. Na gońca i na hetmana. Taka mała różnica. Tylko że on mnie zajeżdża, nie? On zaraz tutaj i tutaj wchodzi, jest po grze. To.
Nie wiem, tu i tu przyjść? Jak przyjdę tu, to on mi może zagrać takie ruchy. Dobra. Przestawię tą figurę do obrony. Jeżeli to, to zagram tutaj. Jeżeli to, to nic chyba nie zagram. A tutaj zagram na mijankę po prostu. Bo mu nie będzie... No taki ruch jeszcze w teorii. A co po F5 powiesz? Pchniesz. Pewnie. Powinieneś pewnie był pchnąć nawet. Zagram tak. Chcę zobaczyć, co on chce zagrać. Czy on chce zagrać H6? Nie, nawet G5 zagra. No ale potem ja idę na mijankę i co? A i on ma w sumie nawet taki ruch przecież. Jest mat w 1. Tak, tak. Tak, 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 tak. Tak, tak. Tak, tak. Tu. Tu. Tutaj, nie? Zaraz się wbije. Tylko no tutaj jest na razie bronione. On robi tak, tak i tak i mnie tu dojeżdża. Na linii H. Nie mam co z tym zrobić zbytnio, nie? Mam dwóch obrońców. Mogę dostawić trzeciego. Po tym gram tu. Po tym gram tu. No i to się trzyma tutaj. Teoretycznie. On nie może zagrać tu, bo jest to. Więc musiałby zagrać tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Tylko nawet jeżeli on odda wieżę za mojego gońca, to i tak jest ok dla niego. A teraz to w ogóle. No muszę to zbić, bo nie mam odejścia. Tu, tu. Mogę odejść tu i w ten sposób się zdwoić. Tylko on też może tutaj pójść. Bicie, bicie. No muszę chyba zbić. Tu, tu i tu, nie? Będzie bolesne.
Czyli on nie chce się zdwajać chyba po linii H. Tu pobronił. Mogę zagrać tak, ale wtedy on się tutaj zdwaja, jest po grze. No bo ja, co, ja to biję? To bez sensu. Tu? Nie mogę. Tu nie mogę, tu nie mogę. Co na siódemce, nie? Jeszcze tak, tak. Tak, tak mogę. No zaraz się tu wbija i tutaj mnie masakruje przecież. A po tym? To. On nawet tutaj głupiego szacha da. Po tym bicie. No tego ruchu nie ma. Bo jest to. On chce tu? No ale to ja bronię tutaj dwukrotnie. Król G będzie głupi, bo będzie miał to. Dobra, król G7. Zobaczymy, co on ma w planach. Minuta została, więc u mnie minuta oczywiście. U niego troszkę więcej. Tego pionka wiadomo, że i tak nie zbiorę. <clears throat> Nie mam pojęcia, co mam grać, tak szczerze. Aha. On chce po tym tutaj, nie? Dalej hetman na gońca, więc nie mam co robić nawet tutaj. No tu mi nie wisi, nie? Po tym mogę jeszcze tak zbić. Tylko to jeszcze bardziej otworzy pozycję. Po tym bicie to... Nie mam pojęcia, co grać tutaj. To mogę wrócić królem na G8. Jest totalnie bez planu. No nie mam czym zaryzykować nawet. Oj, on tutaj. Ja biję piona. Aha.
Bronię. A, tutaj też bronię. No mam twierdzę małą zrobioną u siebie na podwórku. Ale to dalej nic nie znaczy, bo dostaję mocno w ciry. Co prawda każdy punkt z tego, który mam, się broni, ale to jest obrona, którą on zaraz przezwycięży, mam takie wrażenie, nie? Jakiś nawet głupi przełom pionowy w jego wykonaniu, nawet takie coś, żeby tutaj dociskać na przykład. Wystarczy. Ogólnie to nie wiem po co, za czym ten ruch, wystarczyło to zagrać i ma to zaraz. Jak ja biję tak, to on mi się tutaj wbija. I co? I jest po grze, nie? Wow. Nawet tutaj. Niesamowite. Co ja mam zagrać teraz, powiedzcie mi. Tu? Mogę tak, nie mogę tak zagrać. A jak zagram tu? I wtedy to? To nie, no nie leci mi, co ja gadam za głupoty. To chcę zagrać. To on się tutaj tym hetmanem mocno rozpycha. 45 sekund myślał nad tym ruchem. No tak, przecież. Oczywiste, nie? Cyk, cyk, cyk. Cyk, cyk. A co po tym? Bicie? Bicie? Bicie. Bicie? Bicie. Jest już lepiej, nie? Lepiej to wygląda. A po tym? No nie, no. Tracisz tutaj albo wieżę, albo hetmana. To głupi ruch chyba był. Wow, poszedł w to. Wow, poszedł w to. To jest 10 plus 5, chłopaku, to jeszcze możesz przegrać. Dobrze, ja mam prawie wszystkie piony na białych polach. Więc jeden plus. On mi się chce tutaj wbić oczywiście. Nie może się mi tutaj wbić. Co ja zagram tak sobie na białe pola. On jest na czarnych wszystkimi pionami, to jest mój minus. Ja nie mogę tutaj wejść, ale on też nie może przyjść. Też nie może przyjść. Dopóki ja trzymam to pole, to mogę pójść tu i po tego pionka. Cyk, cyk, cyk i tutaj próbować obejść. Tylko że po tym ja muszę tu. Okej. Nic mi to nie dało. No ja bym chciał się tutaj królem przedostać, nie? Co ty byś chciał? Tu wystarczy w sumie.
No jakbym tutaj poszedł, to on by tu. I on po gońcu. No właśnie. No właśnie. I po grze jest. No bo on to, nie? Ja nie mogę tu. Sorry, ja nie mogę tutaj. No przedostał się wieżą, skurczybyk. On tu, ja tu. Ja tu, on tu, ja tu. A ja nie wiem, czy ja jego wieży nie łapię? Chyba nie. Bo on to może zagrać. Ja nie mogę wejść. No w ogóle tutaj puściłem, teraz to już się poddałem chyba. Wow. No tak no. Dwa piony do miliona. No on idzie. Znaczy no nie idzie, jak ja to gram, to on idzie, nie? Idzie. No gdziekolwiek. Walka pod koniec, ok, ale i tak no nie jestem w stanie nic zrobić więcej. O, jeszcze dorobisz drugiego hetmana? Nie, myślałem. Bez szans. No hetmana podstawiłem głupio. To jest jako jedyny blunder chyba, nie? No potem to już trzeba było grać same głupotki tak naprawdę. A jestem niezadowolony z tej partii przez tego hetmana. Gdyby nie ten hetman, nie? Bo tutaj szło wszystko po mojej myśli, no. Stałem lepiej zdecydowanie. Hetman na głupio. Trzeba było po prostu pruć i tyle. Trzeba było go pruć i tyle. Plus 4 prawie. Wow. No idiotyzm, nie? Idiotyzm. No przynajmniej nie miałem tutaj nigdzie na... Nie miałem tutaj nigdzie na przewagi, którą mógłbym wykorzystać. Cały czas minus, plus 5 około dla niego. No nic, ja spróbuję sobie zagrać jeszcze raz, ale to już w następnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Na razie.